Ty, on coś niefajny jest. Ja się boję.
<laughs>
Nie, bo one muszą być mokre. Jezu, wszystkie
Wszystkie to idą.
nie takie wielkie kawały, bo się udławią.
Lila, ja na razie trzymam aparacik, a kaczuszki nic. Kolego, ja bym ci dał...
O!
<laughs>
Tu udławi się.
No. Udławi? No też prawda. No to chodźcie proszę państwa do wody.
Spodnie rozmoczone.
Chodźcie do wody, idziemy do wody, proszę za mną. Proszę za mną, idziemy.
Te one fajne idą, takie miłe.
<laughs> Tu do wody macie, o tu.
A czemu on się tak moczy?
Tak. Tu. Tu.
Chyba są głodne.
No nie, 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 nie. Żadnego ps. Żadnego ps. <laughs> Czekaj, no kaczuszki są biedne. Te chamstwo tu.
Teraz powiem.
Co?